Panie redaktorze, czy zechce się pan odnieść?
Tak, oczywiście. Drodzy Państwo, dostaję bardzo dużo listów, maili i to nie jest tak, że ja dostaję te listy od mieszkańców Warszawy, Gdańska, Szczecina, którzy mówią mi: tak, tak, niech pan, trzymamy za pana kciuki w walce z, z rasiem. Nie. Jeżeli dostaję te listy, to od ludzi mieszkających na Śląsku. I bardzo często oni mówią: tak, dziękujemy, że pan prezentuje inny pogląd na śląskość niż Raś. Trudno, jeśli musi pan to zrobić z Warszawy, to dobrze, no trudno. Jeżeli takich głosów nie ma. Rzeczywiście, jeżeli sięgnąć po dziennik zachodni, czy na przykład dodatek Gazety Wyborczej w Katowicach, to widać, że zwolennicy dystansu Śląska wobec polskości no, mieli tam przewagę. No, Kazimierz Kutz jest bardziej znany od profesora Marka. Niedawno odeszły Michał Smolorz dysponował lepszym piórem niż na przykład Andrzej Krzysztyniak, który polemizował z nim w sprawie Muzeum Śląskiego. Ale te listy uzmysławiają jedną rzecz, bo powiedział pan tak, w Polsce, w polskiej debacie historycznej dominowało podejście polonocentryczne, spojrzenie jednojęzykowe, a tu jest Śląsk i niech pan się zorientuje, że tu jest inaczej. Nie, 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 proszę pana, ta debata jest faktycznie pomiędzy Ślązakami. Między tymi Ślązakami, którzy uważają i są dumni z tego, że ich dziadek był powstańcem, i tych, którzy uważają, że nie. Tylko pytanie, jakie są proporcje. Jerzy Gorzelik uwielbia wyciągać argument, no chwileczkę, popatrzmy na fakty. I pada zazwyczaj liczba osiemset tysięcy osób narodowości śląskiej. Tutaj się dorzuca, no jedni tylko śląski, drudzy śląski i polski. Nie, to jest bardzo duże, to jest duży, bardzo duża różnica. Dlatego mówienie o tych ośmiuset tysiącach jest nieuczciwe, ponieważ ta debata dotyczy, jaki jest dla Ślązaków wniosek filozoficzny z ich dziejów w dziewiętnastym wieku i jaki jest wniosek z, zarówno z powstania, jak i z okresu międzywojennego, jak z okresu wojny. Bo to jest to, o czym mówię, że jeśli lu- ludzie, którzy uważają, są dumni z tego, że mieli dziadka powstańca, to oni mają inny pogląd niż ci, którzy są dumni z dziadka, który walczył w Freikorpsie. I teraz nie, ale pytanie jest dobrze, ale jeśli tak, to w takim razie zdefiniujmy, jakie są procenty. I tu wracamy, no jak to?
Ale oni walczyli o inny Śląsk.
Jeśli, nie, nie, przepraszam, ja przepraszam bardzo, nie, chwileczkę, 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 trzysta czterdzieści tysięcy, przepraszam, nie, nie, ja nie, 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 źle się czuję w sytuacji przekrzykiwania.
Żeby tego typu dyskusji tutaj unikać.
Proszę wybaczyć.
Mówię o liczbach. O ile było osób, które zadeklarowało wyłącznie narodowość śląską?
trzysta siedemdziesiąt sześć tysięcy.
Dobrze, to te trzysta siedemdziesiąt sześć tysięcy to jest... Dobrze, mogę dokończyć, bo naprawdę nie dojdziemy daleko, jeżeli żeby... To te trzysta siedemdziesiąt sześć tysięcy mogę domyślać się, że one są bliższe wizji historiograficznej Rasiu. Natomiast jest to mniejszość. I teraz pytanie, ile jest Ślązaków? I tu wracamy. Jak liczyć?
osiemset czterdzieści siedem tysięcy.
Nie. Dlaczego? A dlaczego? A dlaczego? A dlaczego? A dlaczego? Nie, nie dam, ponieważ ja, przepraszam, przepraszam, formuła jest taka, że ja odpowiadam na jedną kwestię. Otóż nie jest pan w stanie w żaden sposób udowodnić, ile z tych osób, które nie podały narodowości śląskiej, czuje się Ślązakami. A jeśli pan odmawia tego, bo mają prawo uważać, że, że nie ma narodowości śląskiej.
Ślązacy mieszkają też w Niemczech.
Bo mają do tego prawo. Tak samo jak ja nie wpisuję, ja nie wpisuję do spisu narodowościowego, że czuję się gdańszczaninem. Tak samo jak są poznaniacy, którzy uważają, że jeżeli jest odpowiedź narodowość, wpisują narodowość polską. I teraz powoływanie się na tą sumę jest bardzo wątpliwe. Można dyskutować o trzystu siedemdziesięciu tysiącach. I teraz pytanie, z czym to porównywać? Bo liczby, i, i to się wiąże z pierwszą kwestią, o której mówiłem, kwestii, że bardzo ciężko zdefiniować, kto to jest Ślązak. A ta tendencja, w której, e, która definiuje, że Ślązak tylko ten, kto zadeklarował w spisie etnicznym, że jest Ślązakiem, no to taka pierwsza grupa, a druga grupa trochę, trochę rozwodniona, że i Śląska, i Polska, to ja oprócz tego stwierdzam, że jest bardzo dużo Ślązaków. Proszę pana, naprawdę, no nie przykrzyczymy się, no proszę wybaczyć. E, to ja stwierdzam, że to jest bardzo ryzykowna gra na liczenie. To mi się przypomina troszeczkę taki stary kawał. Przepraszam, powiem go, bo on mi się nasuwa w tym momencie, że w latach siedemdziesiątych rosyjski dyplomata chwali się i mówi, jest teza, że w Związku Radzieckim prześladuje się Żydów, a proszę bardzo, w radzieckiej e, Wielkiej Orkiestrze Symfonicznej jest trzynastu Żydów na stu. I odpowiada, a u was w Ameryce to jak to się ma? No to Amerykanin odpowiada, przepraszam, ale nam do głowy nie przyszło, żeby to liczyć. Troszeczkę tak jest z tym problemem. To znaczy wymachiwanie, Tymi liczbami. Ja wiem, że te, od tego się nie da uniknąć, ale też naprawdę oburzam się, gdy takie jest sformułowanie, że te wyniki dokładnie powiedziały, ile było po jednej i drugiej stronie. Bo, na, bo wielu, wróćmy do tego przykładu, który pan podał, stosunek do powstań śląskich. Ja mam prawo zakładać, że te około czterysta iluś, <clears throat> chyba czterysta dziesięć osób, które podały i e, tożsamość polską i śląską jako nierozerwalne, są głębokimi pa- patriotami tradycji powstania. Dobrze, i teraz tak, to te osoby mają prawo powiedzieć. Jeżeli można domniemywać, że tylko trzysta siedemdziesiąt uznało tradycję czysto śląską, to jest pytanie, w jakim stopniu te liczby będą, e, powinny wpływać na e, prezentację. Wiem, co powie w tym momencie Jerzy Gorzelik, albo podejrzewam, przepraszam, że pan powie, że nauka nie polega na wymierzaniu, że mniejszość powinna być i tak dalej. Ale ja cały czas rzucam ten argument, który, który moim zdaniem jest trafny, że Reich próbował zrobić rewolucję od góry, żeby narzucić mniejszościowy pogląd większości. Ten e, zarzut podtrzymuję i no i teraz będzie tak, że Jerzy Gorzelik odpowie oczywiście na moje zarzuty i jak to będzie się kręcić w kółko oczywiście.
I na tym właśnie polega debata, ale zanim pan Jerzy Gorzelik odpowie, to pana profesora.
Ja od razu tylko jeszcze teraz jeszcze powiem, że ja mam pociąg o szesnastej trzydzieści z Katowic, więc proszę potem nie, nie krzyczeć, że, że wychodzę, bo, bo, bo uciekam, tak. Przyjadę z przyjemnością do pana profesora do Gogolicy.
Dajmy teraz powiedzieć panu profesorowi.
Proszę Państwa, ja nie jestem oderwany od y, życia, od y, sąsiadów, od wiosek opolskich. I ja wiem, że nie można u nas poważnie traktować wyników wyborczych czy głosowania, bo większość tych, co głosowało na, na Tuska, to znaczy na, na Platformę, to głosowała nie na Platformę, tylko przeciwko PiSowi. I y, bardzo dużo było najpierw a, przywalić Polakom, więc, więc podawali najpierw niemiecką. To. Jak się do tych, do tych liderów no, zniechęcili, no to teraz Ślązacy jesteśmy. Proszę Państwa, nie można tak, wiecie, szufladkować, bo panie Kalisz, nawet sprawa, Chwileczkę, nawet sprawa Donnersmarcka pochodzi. Proszę Państwa, jeden z Donnersmarcków napisał bardzo protestujący list do burmistrzyni Dobrodzienia i pisze w nim, bo ja dostałem odpis. Moi przodkowie mieli nie tylko kopalnie, huty, ale miasta całe na Śląsku i nie wpadli na pomysł niemczenia ich nazw. I dodał po śląsku, wstydza się za moich Ślązoków. A więc mamy już i, i takie rzeczy, takie przykłady też mamy, prawda? Tak, ale jednak, mówiliście tutaj o szkolnictwie. Proszę Państwa, pan doktor Gorzelik wspomniał nawet y, przymus szkolny. Pięknie, tak. On, ja żałuję, że w Polsce nie było przymusu szkolnego, był tylko obowiązek szkolny, prawda? Ale wtedy, kiedy Prusacy ogłosili Schulreglement, to znaczy ustawę pierwszą szkolną, osiemset sześćdziesiąt pięć, równocześnie jedyna szkoła na tej naszej części Śląska, po której można było pójść na studiach, to była, na studia, to była szkoła cystersów w Rudach Raciborskich. Ta szkoła otrzymała zakaz przyjmowania synów Bauer, czyli chłopów, gospodarzy, Häusler, chałupników, Gärtner, zagrodników i kramarzy, no czyli młodzieży polskiej. W roku osiemset dziesiątym zlikwidowano, bo była tak zwana sekularyzacja, w osiemset szesnastym powstało gimnazjum gliwickie, pierwsze, i ono ten zakaz miało nadal, złamał go kardynał Melchior von Kippenbrock, który gdzieś około roku osiemset czterdziestego ustanowił sześć stypendiów dla, to się nazywało dla utrakwistów, czyli dla chłopców dwujęzycznych polsko-niemieckich, którzy po maturze wybiorą studia teologiczne. Wśród nich był ksiądz Norbert Bończyk. I nie możemy patrzeć tak na szkolnictwo wyższe okresu międzywojennego jak dzisiaj. Założenie w Katowicach gimnazjum na przykład Świętego Jacka, które ja kończyłem po wojnie, to było wydarzenie co najmniej na taką rangę jak dzisiaj założenie uniwersytetu. Przecież szkolnictwo wyższe potrzebowało zaplecza, tego zaplecza w Katowicach nie było, dopiero tworzono. I, i, rzecz, i to, co mówiłem, awans przyszedł z Polski. I ja nie wiem w tej chwili, ile uczelni i ile studentów mają Katowice, ale Opole ma co najmniej czterdzieści tysięcy społeczności akademickiej na sto trzydzieści siedem tysięcy mieszkańców. Uniwersytet, Politechnika, Wyższa Szkoła Zarządzania Administracji, Szkoła Medyczna i jeszcze, jeszcze inne. W tym roku Uniwersytet Opolski wyda stotysięczny dyplom magisterski. Mówiliście tutaj o powstańcach. Proszę was, na ogół wśród historyków istnieje w jednym zgoda, że ilościowo grupy były mniej więcej wyrównane, sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu tysięcy po jednej i po drugiej stronie. Po niemieckiej stronie nie więcej jak dziesięć Procent Ślązaków, po polskiej stronie nie więcej jak dziesięć procent spoza Śląska. Ale to jest, ale to jest przesada, dlatego że mamy w Polsce przed wojną nie trzeba było ukrywać tego, że się było legionistą czy, czy się było powstańcem, wręcz odwrotnie. Raczej każdy sobie chciał przypisać bohaterstwo. Ja, ja wiem, że mój tata zawsze mówi, a powstaniec wszystkich trzech powstań. Jakby my mieli Franek tyle powstańców, wiele ich jest dzisiaj we Spowicie, to by my Wrocław na pewno zdobyli, jak nie może i lepiej. A podobno, tak, a podobno Piłsudski też mówił, że, że nie miał tylu legionistów w bitwie bolszewickiej, ile jest kombatantów się. Mamy, proszę Państwa, dość, mamy wspaniałą kartotekę, której Niemcy się, Niemcom nie udało się do niej dorwać, a, a chcieli. To jest kartoteka y, przechowywana w Nowym Jorku w muzeum, czy y, y, tak, Piłsudskiego. Już y, Długajczyk już ma ksero, już jest w Polsce. Spoza Śląska jest tam około dwa tysiące czterysta uczestników powstań spoza Śląska, po polskiej stronie.
Nie no, do dziesięciu procent.
No, czyli to jest, czyli to jest nawet nie, nie dziesięć, a najwyżej pięć procent, prawda?
Nie, nie, ja bym jednak wyliczył na około sześć tysięcy.
No nie. Proszę Państwa, ja wam powiem, ja zawsze się oburzałem, gdy słyszałem Hanysy, gdy słyszałem Gorole, ale powiem wam, jeden raz w życiu przeciwko Gorolom nie zaprotestowałem. Mój następca, zresztą dobry mój student i dobry gospodarz, prorektor uniwersytetu, no, ponieważ był lewicowy dawniej, no to się strasznie bał tych nowych władz. No i oczywiście tam w, tej, w tym skrzydle, gdzie aulę wysadzono, na tablicy są ci dwaj Kowalczykowie. Jak ja to zobaczyłem, stanąłem jak wryty, a za mną usłyszałem głos kolegi z Wodzisławia, który podczas wojny urodził się we Wiedniu, dokąd jego matkę wywieziono, powiedział tak: jeszcze żaden Ślązok tym pierońskim gorolom nawet wychodka do luftu nie puścił. Ja po raz pierwszy nie zaprotestowałem. Pomyślcie, jak potraktowano by w Krakowie dwóch Ślązaków, którzy wysadziliby aulę Uniwersytetu Jagiellońskiego. A tu u nas bohaterów chcą niektórzy z nich zrobić, z tych szubrawców. Proszę Państwa, my niestety naszych śląskich nauczycieli nie znamy. No już w tej chwili jest dość dobrze znany ten, to jest coś przerażającego i pięknego, ten testament, testament pisany na łożu, można powiedzieć, śmierci w więzieniu przez Korfantego do narodu polskiego, tak, żeby był wierny. Ale proszę Państwa, Czemu Hlonda się nie przypomina? Przecież Hlond w tysiąc czterysta czterdziestym siódmym roku, kiedy odbyła się Wielka Akademia ku czci Chrystusa Króla w Poznaniu, to piękny, piękną dzisiaj to mówi się homilia i tam powiedział: Polacy, którzy już dwukrotnie swoje państwo utracili, mają wobec obecnego państwa większe obowiązki niż inne narody. Dlatego Kościół będzie wspierał państwo. Kościół będzie wspierał państwo nawet wtedy, gdy swoich przeciwko niemu praw będzie dochodził, a nawet i wówczas, gdy go państwo będzie ciemiężyć. To jest to, co na przykład nie Ślązak, a Władysław Broniewski, gdy wyszedł z sanacyjnego więzienia, chyba w maju czy czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, napisał: są w ojczyźnie rachunki krzywd, obca dłoń ich też nie przekreśli. I, i to jest, a, a z tym językiem Niemcy mają fajną nazwę. Język ojczysty to jest die Muttersprache, bo od matki się ten język poznaje. A ja wiem, że ten język jest ojczysty, jest szlifowany na podwórku, bo y, dopiero pod wpływem otoczenia dzieci, prawda. Proszę Państwa, jeszcze jedną rzecz na koniec. Już się niektóre rzeczy w ocenie zmieniły, mianowicie już w tej chwili nie, nie mówimy, że początek wojny to y, obrona Westerplatte. Nie, ofiarą padło najwcześniej miasto Wieluń. Ale proszę Państwa, my mamy rozmowy Rauszinga z Hitlerem. Y, walki rozpoczęły się na tydzień przed rozpoczęciem wojny na Śląsku. Mało, proszę Państwa, jeden obóz, jeden obóz dywersantów kształconych w Leopczycach, sześć tysięcy ludzi, a władze polskie zabroniły organizacjom powstańczym trzymać broń, młodzieży powstańczej zabroniły nawet prowadzić musztry. Dopiero jak pierwsze ofiary padły, to dowieziono broń. Walki toczyły się niemal o każdą kopalnię. I Niemcy, nie tylko to był początek wojny, ale to była, o czym się nie mówi, pierwsza klęska Niemiec. Bo się, bo zamiarem Hitlera było, że Śląsk, odwet za powstania śląskie miał przed wkroczeniem armii Wehrmachtu, miał stać się niemiecki. Nie stał się niemiecki, prawda? Wszędzie, nie, w sumie ostatecznie. I to, i, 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 i to też jest coś, co, o czym należałoby Y, y, mówić. No, to by było może... No pani ma rację, pani ma rację, kiedy pani wymienia, to jest ta piękna tematyka robotnicza. Dwa lata różnicy jest między żeńcami z Szymona, z, z, Simonidesa Szymonowica, a, a oficyną Ferrarią. Dwa lata, sześćset dwanaście, sześćset czternaście, ale jeżeli chodzi o treść, to to jest różnica stu pięćdziesięciu lat, prawda? Tak, no tak inaczej pod względem gospodarczym i, i, wol, i, i, i praw wolnościowych myśli wyglądał Śląsk. No tyle.
Tutaj doktor Jerzy Gorzelik prosi o ad vocem.
Państwo znaliście skład panelistów. Z pełną świadomością skazaliście się na męki. Może teraz słowo najpierw do pana redaktora Semki a propos wyników spisu, bo to jest pewien twardy fakt, a jak widzę, on także budzi wątpliwości. No, sądzę, że te pretensje o wynik osiemset czterdzieści siedem bodajże tysięcy powinny być kierowane do Głównego Urzędu Statystycznego, ponieważ on przyjął taką metodę publikacji, ale publikacji, taką metodę publikacji danych spisowych przed spisem, przed spisem.
Ja byłem, ja byłem krytykiem, jak pan pewnie może wie.
Więc mam wrażenie, że różnica jest taka, że my pokrytykowaliśmy spis w trakcie jego prowadzenia, metody budziły poważne wątpliwości i myślę, że nadal budzą wśród statystyków, natomiast niektórzy krytykują nie tyle sam sposób przeprowadzenia spisu, co wyniki, które opublikowano, ale zostawmy to. Raczej poważniejszym, poważniejsze problemy są dwa. Pierwsze to uproszczenie, które przekłada ten wynik na wszystkie inne aspekty sporu o Górny Śląsk. To znaczy, że to jest grupa ludzi związanych w jakiś sposób ideowo z Rasiem. Otóż nie. Ruch Autonomii Śląska nie jest ruchem autonomii Ślązaków, odwołuje się do idei autonomii terytorialnej i skupia wokół siebie ludzi, którzy taką ideę popierają. Natomiast oczywiście istnieje Stowarzyszenie Osób Narodowości Śląskiej i tu można widzieć bezpośrednią relację pewnie sympatii między tą grupą a tym stowarzyszeniem. No i pan redaktor idzie jeszcze dalej, przypisując tej konkretnej grupie określoną wizję historii. Proszę Państwa, to, że te wszystkie rzeczy niekoniecznie muszą się ze sobą łączyć, tego dowodzi sam spis powszechny. Bo z opublikowanych niedawno uszczegółowionych danych wynika, że sto tysięcy osób deklarujących wyłącznie narodowość polską, wyłącznie jako jedyną, zadeklarowało używanie języka śląskiego.
Więc to jest sygnał, że niekoniecznie, niekoniecznie te wszystkie elementy występują łącznie. Natomiast kluczowe jest pytanie o to, nawet jeżeli tych ludzi byłoby nie trzysta siedemdziesiąt tysięcy, ja jednak uważam, że ważniejsza jest liczba tych, którzy jako pierwszą zadeklarowali narodowość śląską, a to już jest bodajże około czterysta czterdzieści tysięcy. Jeżeli byłoby ich dziesięć razy mniej, jeżeli byliby w mniejszości w stosunku do tych, którzy deklarują się jako Ślązacy Polacy, to co z tego wynika? Że tej grupy nie ma? Że tej grupy nie należy uwzględniać w jakimkolwiek myśleniu o społeczeństwie, obywatelach Rzeczpospolitej Polskiej? Ta grupa nie zniknie od tego, że zostanie przegłosowana czy przekrzyczana i to jest problem, z którym winniśmy się jako dojrzali ludzie zmierzyć. I o to, o to apeluję. To nie jest jakaś fanaberia, to nie jest jakaś kreacja urzędników, którzy stworzyli sobie na własne potrzeby taką statystykę. To są deklaracje konkretnych ludzi, którzy w ten sposób określili swoją tożsamość. Jeżeli bagatelizujemy wyniki tego spisu, to konsekwentnie powinniśmy w jeszcze większym stopniu bagatelizować wyniki historycznych spisów powszechnych, kiedy tak naprawdę nie, nie pytano ludzi na Górnym Śląsku o narodowość, tylko wpisywano tę narodowość na podstawie interpretacji języka y, dokonanej przez, y, przez urzędników, bo taka była metodologia.
Dobrze, to ja dwa, dwa słowa, dwa słowa komentarza.
Ale, ale moment, niech pan dalej powie
Dwie uwagi, czy trzy w zasadzie krótkie do wypowiedzi profesora Marka, do pewnych faktów bardzo konkretnych przywołanych tutaj. Gimnazjum w Rudach. Tu to jest przykład, w jaki sposób bardzo często interpretując historię, kwestie społeczne podnosi się do rangi kwestii narodowych. Otóż to, że nie przyjmowano ludzi o określonym statusem, statusie społecznym, było właśnie kwestią społeczną. Kiedy w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku włączono do Prus część terenów no, obecnie, obecnego Zagłębia Dąbrowskiego głównie, jako Nowy Śląsk, szlachta z tego terenu, polska szlachta, bez najmniejszych problemów pobierała nauki w Rudach. Więc to skłania do pewnej weryfikacji tej interpretacji. Często powtarzana, powtarzany testament Korfantego, ten, który jest uwieczniony na pomniku w Katowicach, tak naprawdę nie jest testamentem, to jest wypowiedź z lat dwudziestych. Ostatnie słowa, które dotyczyły jego politycznej drogi, a które odnotowano, to z tego co pamiętam bardzo enigmatyczne stwierdzenie, że ma dwa wspomnienia, jedno dobre to Śląsk, jedno złe to Brześć. Nie wiem, czy można to traktować jako testament.
Ale, ale wypowiedź znacząca. No i kwestia tego udziału Ślązaków po obu stronach w dwudziestym pierwszym roku. No proszę Państwa, to są tak naprawdę spekulacje. Ja mogę Państwu nawet powiedzieć, w jakiej książce one są zawarte. To jest ta popularno-naukowa książka pana profesora Michała Lisa o historii Górnego Śląska. Tam nie ma przypisów, więc nie ma wskazanych źródeł, prawda? Natomiast to już później żyje własnym życiem. Inną liczbę podał pan doktor Bernard Linek, inny procent. Ale to też jest w zasadzie kwestia pewnej hipotezy, której w oparciu o istniejące czy znane nam źródła nie da się, nie da się zweryfikować. Dziękuję.
Ja od razu dwa słowa.
Czy można jeszcze proszę?
Wystarczy.